Dzień dobry wszystkim, Piotrek z tej strony. Dzisiaj będziemy robić eksperyment, czyli wykonywać samodzielne napełnienie klimatyzacji w mojej X C dziewięćdziesiąt. Szczerze powiem, trochę się boję, ponieważ nie jest samochód dobry do eksperymentów, ale akurat dzisiaj bardzo mi się ta klimatyzacja przyda. Nie miałem czasu w ostatnich dniach, żeby uzupełnić ten czynnik w Nissanie, ani w tym samochodzie. Naprawdę mam ostatnio bardzo duży deficyt czasowy. I teraz akurat jest niedziela i przypadł taki moment, że akurat mam kartonik z czynnikiem zakupiony z Allegro, który wykorzystamy do nabicia klimy. Zobaczymy, jak to działa, czy to w ogóle zdaje egzamin, czy, czy jest sens. No taki prosty eksperyment. No cóż, no czasami trzeba zaryzykować. Nie ma ryzyka, nie ma zabawy. Pokażę Wam, co zakupiłem. To jest taki akurat taka substancja polecana, z tego co widziałem na forach, ponieważ jest to czynnik z olejem, który smaruje od razu cały układ. Także tutaj powiedzmy, że przy użyciu tego typu preparatu możemy podejść raz na jakiś czas bezobsługowo do serwisu naszej klimy. Oczywiście z naciskiem na raz na jakiś czas, bo, bo trzeba by jednak poddać ją testowi szczelności, no i tym podobnym, tam wiadomo, specjaliści wiedzą, co mają robić, także to nie jest jakby rozwiązanie stałe do samodzielnego, wielokrotnego użycia, tylko po prostu raz na jakiś czas możemy się według mnie poratować takim oto czynnikiem z puszki. Ja za tą puszkę zapłaciłem chyba sto trzydzieści złotych. Możecie sobie to spokojnie wyklepać w Allegro, tam co chwilę się te aukcje zmieniają, więc nawet nie zamieszczam linka. Jest to dosyć pospolity preparat, jest w zestawie wąż z urządzeniem mierzącym ciśnienie, które nam wskazuje, do jakiego poziomu jest to jakby zdrowo nabić tą naszą instalację, czyli na przykład pole niebieskie wskazuje nam na to, że spokojnie możemy tutaj balansować w tym ciśnieniu, natomiast już powyżej niebieskiego pola już zaczyna się nam alert, więc tutaj powinniśmy raczej uważać i nie przekraczać tego niebieskiego pola. No już tutaj nie mówię o czerwonym polu, bo, bo tutaj nam się po prostu już jakby pojawia wartość krytyczna, dlatego nie, nie przekraczajmy, nie, nie przekraczajmy tych, tych, tych zaleceń producenta, tylko działajmy w takim obszarze bezpiecznym. No, eksperyment to eksperyment, lubimy się bawić, także bawmy się, ale w miarę tak rozsądnie i, i nie, nie poprawiając fabryki. Mamy jakiś zawór, zobaczymy, czy ten zawór jest również zaworem zamykającym ciśnienie w, w całym tym wężu, czy też może tylko to jest iglica do przebijania błony, która się znajduje, tej błony aluminiowej, która się znajduje tutaj na naszej puszce.
Tutaj mamy taki zawór, szybko złączkę, która powinna nam pasować. Dokładnie. Zawór siedzi, już jest zamknięty. W tej chwili mamy pełną kontrolę nad naszym zegarem i zaczynam kręcić zaworkiem przy butli celem przebicia tej błony zabezpieczającej. Jak widać na wskazaniu zegara, ciśnienia brak w układzie klimatyzacji, więc przystępujemy do odkręcania zaworu. No i zaczynamy. Przyznam szczerze, jestem ogromnie ciekawy, czy klimatyzacja faktycznie zaczęła teraz działać, czy temperatura na wylocie wyniesie między pięć a dziesięć stopni. Zobaczmy, ile pokaże nam teraz pirometr. dziesięć stopni. I temperatura spada, zobaczcie. Rewelacja. Minęły trzy cztery dni od momentu nabicia klimatyzacji. Mm, cały czas staram się ją weryfikować, sprawdzać, uruchamiać kiedy się da, czy, czy działa, czy nie ma jakichś spadków temperatury, w sensie takim, że faktycznie już nie utrzymuje tych, przyjmijmy, pięciu stopni, tylko nagle minimalny próg to jest dziesięć stopni. Nic takiego nie zaistniało, także powiem Wam szczerze, że naprawdę mogę polecić takie rozwiązanie. Nie wiem, czy to tej firmy, czy innej, bo tutaj nie chodzi o lokowanie produktu, absolutnie. Mnie przekonał argument tego oleju w czynniku. Natomiast każdy niech to zweryfikuje na swój sposób, czy to nie jest jakiś chwyt handlowy, <clears throat> czy naprawdę taki olej faktycznie w tym preparacie się znajduje. No ja mówię, jednorazowo taką próbę napełnienia podjąłem. Jestem zadowolony, bo faktycznie widać, że, że to hula, że to działa. W samochodzie jest chłodno, natomiast przy kolejnym nabijaniu na pewno pojadę na serwis klimatyzacji, żeby mogli mi przy okazji tą klimatyzację zweryfikować, czy ona jest szczelna, czy tu jest wszystko w porządku, czy nic się tam złego nie dzieje ze sprężarką, żeby w porę zareagować, i przy okazji zapytam ich, co sądzą o tego typu preparatach. No i zobaczcie, jak widać na załączonym obrazku, samemu w dosłownie pięć minut napełniłem swoją klimatyzację, może nawet szybciej.
I mogę kontynuować jazdę z czynnikiem w układzie, a że jadę z małym człowiekiem, nie chciałbym go przegrzewać w samochodzie. Niestety dzisiaj było bardzo gorąco, jeżdżę czarnym samochodem, także taka szybka akcja ratunkowa może przynieść z powodzeniem efekt taki, jaki sobie zakładaliśmy. Mam nadzieję, że Wam coś pomoże ten odcinek i że może kiedyś Was taki mały zestaw uratuje. Tymczasem zapraszam Was do komentowania, łapy w górę i do zobaczenia. Cześć!